Na moją komendę Politechnika baczność! Na prawo! Patrz! Poczet flagowy do podniesienia flagi państwowej wystąp! Na cześć Politechniki Morskiej w Szczecinie flagę państwową podnieść!
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Politechnika baczność! Politechnika spocznij! Proszę o zabranie głosu pana rektora Politechniki Morskiej.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry dostojni goście. W imieniu Senatu oraz społeczności Polityki, Politechniki Morskiej w Szczecinie serdecznie witam gości, którzy swoją obecnością uświetnili dzisiaj naszą uroczystość. Witam sekretarza stanu w Ministerstwie Infrastruktury pana Marka Gróbarczyka.
Witam pana posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pana Arkadiusza Marchewkę. Witam posłankę na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, panią Małgorzatę Prokop-Paczkowską. Witam pana posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pana Jarosława Rzepę. Witam pana posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pana Dariusza Wieczorka. Witam pana wojewodę zachodniopomorskiego, pana Zbigniewa Boguckiego. Witam pana wicemarszałka województwa zachodniopomorskiego, pana Stanisława Wziątka. Witam zastępcę prezydenta miasta Szczecina, pana Michała Przepierę. Witam pana dyrektora Departamentu Edukacji Morskiej w Ministerstwie Infrastruktury, pana Wojciecha Gąsowskiego. Witam pana asystenta posła do Parlamentu Europejskiego, pana Bogusława Liberadzkiego, pana Marka Szymańskiego. Witam asystentkę posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej Radosława Lubczyka, panią Ewę Jasińską. Witam przedstawicieli firm żeglugowych, instytucji, urzędów. Witam przewodniczącego Rady Uczelni, pana Arkadiusza Wójcika. Witam członków Rady Uczelni, witam Senat, witam rektora seniora i wszystkich pracowników naszej uczelni. Brawo. Poproszę teraz pana ministra o wręczenie statutu. Bardzo proszę.
Magnificencjo, panie rektorze, proszę przyjąć ten statut nowej uczelni i realizować i rozwijać swoje obowiązki i pasje w ramach oczywiście uświetniania Politechniki Morskiej. Bardzo proszę. Ale szanowni państwo, żeby ktoś mógł pokierować tym wszystkim, jeszcze musi być dowódca, kapitan tego zespołu. Magnificencjo, panie rektorze, proszę przyjąć powołanie jako na rektora Politechniki Morskiej w Szczecinie.
Bardzo dziękuję za spełnienie wymogów ustawowych. Troszkę się nam ustawa zmieniła, sformalizowała nasze procedury, czyli ta czynność się odbyła zgodnie z ustawą Konstytucja dla Nauki, Prawo o szkolnictwie wyższym. Szanowni Państwo, niezmiernie cieszę się z Państwa obecności. Moment, w którym uczestniczymy, to historia, którą razem wspólnie tworzymy. Jako Akademia Morska w Szczecinie zawsze chcieliśmy się rozwijać, sięgać po więcej, jednocześnie nie zapominając o korzeniach i kontynuując tradycje, z których morskie szkolnictwo jest znane od siedemdziesięciu pięciu lat w Zachodniopomorskiem. Nowa nazwa otwiera nowe możliwości rozwojowe, a na tym najbardziej nam zależy. Podniesiony do miana Politechniki status uczelni podkreśli techniczny charakter kierunków kształcenia i prowadzonych badań. Politechnika przyciąga inżynierów, uczelnia morska oficerów. Przygotowujemy studentów do pracy zarówno na morzu, jak i na lądzie. Nowa nazwa podkreśla tę dwoistość, interdyscyplinarność kształcenia i interdyscyplinarność prowadzonych przez nas badań naukowych. Można śmiało powiedzieć, że stoimy teraz na dwóch stabilnych, pewnych nogach. Wyniki tegorocznej ewaluacji, ewaluacji na najwyższym poziomie, na najwyższym poziomie od lat, potwierdzają zasadność zmian i to, że idziemy w dobrym kierunku, w kierunku doskonalenia się. Ponadto rozwój uczelni to w perspektywie globalnej również rozwój miasta i naszego regionu. Solidna, techniczna uczelnia to marka sama w sobie. W kwietniu tego roku prezydent Rzeczpospolitej Polskiej pan Andrzej Duda podpisał ustawę o utworzenia, o utworzeniu Politechniki Morskiej w Szczecinie. W myśl tej ustawy z dniem dzisiejszym, pierwszego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, Akademia Morska w Szczecinie staje się Politechniką Morską w Szczecinie. Otwiera się dla nas nowy rozdział w historii edukacji morskiej. Teraz bym poprosił pana ministra o podejście do y, nazwy i odsłonimy nazwę Politechniki Morskiej w Szczecinie. Szanowni Państwo, Politechnikę Morską uważam za otwartą.
Z tego miejsca chciałbym również serdecznie podziękować wszystkim pracownikom naszej uczelni zaangażowanym w to zwieńczone sukcesem przedsięwzięcie. Serdecznie dziękuję. Dziękuję również posłom i senatorom z Zachodniopomorskiego Zespołu Parlamentarnego, którzy solidarnie poparli naszą inicjatywę i przeprowadzili ją przez cały proces legislacyjny. Wysokie uznanie, serdecznie dziękuję za to wsparcie. Serdecznie dziękuję posłowi sprawozdawcy i naszemu również integratorowi całego tego działania, panu posłowi, posłowi Arkadiuszowi Marchewce i panu ministrowi za umożliwienie rozpoczęcia tego procesu i za stworzenie warunków formalno-prawnych. Dziękuję przedstawicielom Ministerstwa Infrastruktury oraz Ministerstwa Edukacji i Nauki za stworzenie podwalin rozwoju tej naszej decyzji. Postaramy wykorzystać się ją jak najlepiej. Bardzo proszę teraz pana ministra o zabranie głosu.
Magnificencjo, panie rektorze Politechniki Morskiej w Szczecinie, Wysoki Senacie, państwo i panowie, panie i panowie profesorowie, pracownicy uczelni, państwo posłowie, panie wojewodo, wszyscy państwo zgromadzeni na dzisiejszej, no przepięknej uroczystości, jeszcze w tym przepięknym brandingu, który mamy dzisiaj. Panie wojewodo, panie, panie marszałku, przepraszam bardzo, panie prezydencie. Szanowni państwo, myślę, że ten rejs, który trwał tak długo, dzisiaj zakotwiczył w porcie Politechnika Morska. To wspaniała chwila, którą możemy świętować, uzyskana w, doku, w duchu absolutnej współpracy i wspólnych celów. To pokazuje, jak istotne jest to, aby realizować zadania, które są ważne i potrzebne, a nauka jest niezwykle ważna i potrzebna dla Szczecina właśnie w ramach wspólnego porozumienia. Ale przy tej okazji chcę oczywiście podziękować, bo tu największe podziękowania trzeba złożyć na ręce pana rektora, który był spiritus movens tego przedsięwzięcia, który doprowadził jak kapitan do tego portu i dzisiaj możemy ten sukces święcić. Ale chciałem podziękować całej Politechnice, wszystkim państwu, wszystkim pracownikom, wszystkim państwu profesorom, nauczycielom, wszystkim, którzy państwo żeście się zaangażowali w ten sukces, oczywiście studentom, tym obecnym i tym przyszłym, którzy na pewno wybiorą tak znamienitą uczelnię, jaką jest Politechnika. Jeszcze raz wszystkim państwu bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie ministrze. Poprosiłbym teraz o zabranie głosu pana posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pana Arkadiusza Marchewkę. Bardzo proszę.
Magnificencjo rektorze, panie ministrze, szanowni parlamentarzyści, panie wojewodo, panie marszałku, panie prezydencie, Wysoki Senacie, dostojni goście, szanowni studenci. Kiedy kilka miesięcy temu rozmawiałem z panem rektorem o tym, aby podjąć taką inicjatywę wspólnie, aby Akademia Morska została podniesiona do rangi Politechniki, to pomyślałem sobie, że pan rektor namawia mnie na taki bardzo ryzykowny rejs przez wzburzone morze polskiego parlamentaryzmu. I pomyśleliśmy sobie, że jeżeli to przedsięwzięcie musi się udać, to musimy to zrobić wspólnie jako jedna zintegrowana, płynąca do jednego portu załoga. I bardzo się cieszę, że właśnie wspólnie byliśmy w stanie do tego przedsięwzięcia doprowadzić, że wszyscy, pomimo co, codziennych jakichś podziałów politycznych, stanęliśmy na tym statku i popłynęliśmy w jednym kierunku. I dopłynęliśmy do tego portu, który nazywa się Politechnika Morska. I chciałbym serdecznie podziękować wszystkim Państwu parlamentarzystom, którzy tutaj są, którzy angażowali się w ten proces, którzy, bez których to nie udałoby się, dlatego że te działania, które podejmowaliśmy zarówno w Sejmie, jak i w Senacie, pozwoliły, a, aby dzisiaj właśnie na tym gmachu pojawiła się nowa nazwa Politechnika Morska. Jestem przekonany, że ten awans uczelni da jej silny wiatr w żagle i Politechnika Morska w Szczecinie będzie kształcić profesjonalne kadry dla polskiej gospodarki morskiej, tak ważnej dla całej gospodarki naszego regionu i naszego kraju. Panie rektorze, dziękuję za współpracę, gratuluję tego wspaniałego przedsięwzięcia i deklaruję w imieniu całego Zachodniopomorskiego Zespołu Parlamentarnego, że jesteśmy do dyspozycji uczelni i we wszystkich sprawach, które będą niezbędne, będziemy uczelnię, pana rektora, Wysoki Senat i studentów wspierać. Dziękuję.
Poproszę teraz o zabranie głosu pana wojewodę. Bardzo, bardzo proszę, panie wojewodo.
Magnificencjo, panie rektorze, Wysoki Senacie, panie ministrze, szanowni państwo parlamentarzyści, panie marszałku, panie prezydencie, wszyscy szanowni państwo, studenci, ale także wszyscy ludzie związani z Politechniką Morską. Tutaj przed tą uroczystością W takiej krótkiej rozmowie mówiliśmy, że przynajmniej ja, że trudno będzie się przyzwyczaić, chociażby tutaj ta pomyłka pana ministra, ale w tym dobrym duchu. My jesteśmy sąsiadami, bo nieopodal gmach Urzędu Wojewódzkiego i to sąsiedztwo sobie niezwykle cenię, panie rektorze. Niezwykle sobie cenię z uwagi na to, że jest to uczelnia absolutnie wyjątkowa. A teraz wraz ze zmianą nazwy, ale także z nowymi wyzwaniami będzie wyjątkowa jeszcze bardziej. Życzę, tem, życzę panu rektorowi, ale także całej Politechnice, a już chciałem powiedzieć Akademii, rozwoju. No też patrzę na chór. Chór również będzie musiał zmienić nazwę. Trzeba będzie zmienić komendy, ale to wszystko jest wtórne, bo ważne, że idziecie do przodu, że faktycznie tak jak mówił i pan poseł, ale także wskazywał na to pan minister, jesteście na dobrym kursie. Macie dobrego kapitana, macie znakomitą załogę i budujecie przyszłość, przyszłość morskiego Szczecina, przyszłość morskiego Pomorza Zachodniego, bo to niezwykle ważne. I chciałem podziękować jako wojewoda zachodniopomorski wszystkim państwu parlamentarzystom, że są takie sprawy, w których można działać wspólnie, że są takie inicjatywy, które nie dzielą, a łączą, że jest taka sfera i takie płaszczyzny naszego życia społecznego, publicznego i politycznego, w których potrafimy zrobić coś razem. I to jest olbrzymia wartość. I życzyłbym sobie, mówię to też pro domo sua pod swoim adresem, bo przecież nie jestem także bez winy w różnych kwestiach, żebyśmy jak najwięcej szukali tego, co nas łączy. Co nas łączy w Szczecinie, co nas łączy na Pomorzu Zachodnim, po to, żeby tego rodzaju inicjatywy, tego rodzaju działania faktycznie w tak błyskawicznym tempie, bo to trzeba powiedzieć, przekuwały się w takie zdecydowane zmiany i żeby materializowały się faktycznie tak jak tutaj na Politechnice, Politechnice Morskiej w Szczecinie. Panie ministrze, jeszcze raz dziękuję też za to zaangażowanie, ale wszystkim państwu wielkie, wielkie słowa podziękowania i gratulacje dla wszystkich pracowników i studentów nowej, starej, ale jednak nowej uczelni Politechniki Morskiej w Szczecinie. Wielkie gratulacje.
Dziękuję, panie wojewodo. Bardzo proszę o zabranie głosu pana marszałka. Zapraszam.
Każda decyzja wzmacniająca naukę, wzmacniająca edukację to inwestycja. To inwestycja w przyszłość. Magnificencjo, panie rektorze, Wysoki Senacie, szanowni goście, to dobra inwestycja. Za takie myślenie inwestycyjne, prorozwojowe, Magnificencjo, drodzy państwo, bardzo serdecznie w imieniu samorządu województwa dziękuję.
Akademia Morska była zawsze w sercu samorządu. Politechnika, tak samo jak i chór, w tym sercu będzie także pozostawać, dając gwarancję budowania przyszłości, budowania i morskości Pomorza, ale także budowania szansy. Szansy na to, żeby mieszkańcy naszego regionu, młodzi ludzie, ale także ci, którzy przyjeżdżają do zachodniego Pomorza po naukę, mogli swoje pasje morskie rozwijać i mogli powiedzieć, że rzemiosło morskie staje się dla nich codziennością. Magnificencja, panie rektorze, w insygniach władzy ma pan znakomite bursztyny. Proszę przyjąć również od samorządu województwa specjalne podziękowania za pana determinację. To jest zachodniopomorski gryf z bursztynem, który wręczany jest tylko szczególnym instytucjom, dającym gwarancję rozwoju, ale także szansy na to, abyśmy mogli lepiej, pełniej wykorzystywać możliwości rozwojowe naszego województwa. Wszystkiego dobrego.
Panie Marszałku, w imieniu własnym i uczelni serdecznie dziękuję. Szanowni goście, czy ktoś jeszcze by chciał za- zabrać głos? Nie widzę, w związku z tym, szanowni Państwo, zanim powiem i zaproszę chór do krótkiego koncertu, no, chór też zmieni nazwę. Już to dwa razy było wspominane. Będzie to chór Politechniki Morskiej w Szczecinie. Także mam nadzieję, że też się cieszy bardzo chór z tego. Także yy, bardzo proszę panią profesor o rozpoczęcie krótkiego recitalu, że tak powiem, naszego chóru Politechniki Morskiej w Szczecinie. Dziękuję.